To tak, witajcie korsarze, bo dopłynęliśmy w sumie już do takiego momentu, że po wielu mniejszych i większych wyspach znaleźliśmy coś nadzwyczajnie niewielkiego i stoi to przed nami. Celem dzisiejszego odcinka będzie wytapianie metalu, miedzi, będzie i robienie się, bawienie elektroniką, a przy okazji lutowanie i patrzenie na dużą wyspę.
Dokładnie.
Więc to jest, można powiedzieć, zamiar dzisiejszego odcinka. Tak jak myślę, to już w następnym odcinku możemy zabrać się za fabułę. Jezu, język zaczął się plątać.
Tak.
Bywa, ale od słowotoku to normalność.
Czy mi się wydaje, że to jest nowa wyspa? Jakby nowa?
Jakby
Z najnowszego update'u?
To nie jest wyspa z najnowszego update'u, bo wyspy w najnowszym update'cie zostały zaktualizowane, a nie ma żadnych nowych. Jakby. Przez aktualizację mam na myśli to, że teraz jest sklep na tych wyspach. Ale dopiero trzeba zacząć fabułę, żeby móc skorzystać ze sklepów, dlatego tak w tym.
No dobra. Sorry, musimy się przygotować i jakieś jedzenie zawsze. Zawsze.
Mam melony, śledzie.
Dobra.
Oho, sucha cegła i w tym momencie możemy zrobić pierwszy piec. To jest tylko kolejnym tak naprawdę krokiem do przybliżenia nas do...
Kokosy są dobre. Kotwicę rób.
Tak, poczekaj, tylko... Kotwica kotwicą, ale... Wait, jak z resztą surowców? W sumie. Raz, dwa, trzy, ziemniaczki posadzone.
Czy ja tam... Ty, ławica ryb. Ha.
Jakich? Z ciekawości.
Jakiś malutki. Czy on mnie teraz pewnie zacznie wyzywać, <laughs> że nie wiem, co to jest, co to były za ryby. Czy tam widzę lamę?
Ci malutki. Tak, powinna być na wyspie. Ciekawe, czy Pumbę znajdziemy.
Mogę ubić.
Nie, nie ma co. Bo wiesz, że z lam nic nie leci.
<laughs> Ale fajnie skacze.
Po co zabijać zwierzęta, które nic ci nie przydadzą?
Nie wiem, ale bawię się w Timbermana.
Czy to nie brutalność? Brutality.
Ja szybko om nom nom melony sobie opierniczę i...
Co? Koza. Kozo, chodź.
Ej, a pamiętasz w ogóle tą bajkę Timon i Pumba?
Tak.
Jeszcze? Co wyszła z Króla Lwa? To był ten pomysł na kontynuowanie trylogii Disneya. Tak ci powiem. Jej naprawdę ręce zaciśnięte, że może tak, może nie znajdziemy zdziczałego Pumbę. Jak wiesz, co mi chodzi.
Masz łopatę?
Łopatę? Absolutnie nie. Metal to leci.
O Jezu. Znalazłem jakąś jaskinię.
Czyli w tym. Yo.
I mam maść z pnącza. Mam jeszcze jedną były dwie kraty tu, by the way.
Dwie kraty. Yo.
Poczekaj. Sztabka metalu, odpadki. Tu jest...
O, sztabkę. Yo, early sztabka metalu. Znaczy wiemy, że możemy przepalać, mamy.
Czekaj, tu jest jeszcze gwóźdź. Co mogę wywalić? 8 liści. Na gwóźdź. Nie masz łopaty?
Ja też mam problem, bo ja mam aż dwie kratki tak samo i...
Grzyb jaskiniowy?
Tak. On jest fajny akurat, możesz sobie wziąć.
Tak.
Szczerze polecam.
Dobra.
Śrubka.
Nie mam co trochę wywalić, ale trudno.
Sztaba metalu.
Dobra, wywalę 3 plastiku. Sorry. Bo nie mam co innego walić.
Ała, jeden plastik. W ogóle mogłeś mi dać, bo mam 5, to by się zestakowało.
Tylko jesteśmy w...
W bardzo odległym miejscu.
Ale co grzyb jaskiniowy daje, by the way?
On jest fajny do robienia zup. Później będziemy robić zupy, to on się nam może bardzo przydać, bo dużo zup potrzebuje grzyba jaskiniowego.
Okej.
To do tego jakbyś nie wiedział. A no.
Czyli do zupek. Wiesz co? Pójdę w tą stronę, gdzie ty poszedłeś, bo ty poszedłeś w lewo, co nie?
Tak, do Underwater Cave'a.
Aha. A tam chyba.
I w ogóle znalazłem tą
O, widzę cię.
potężnie tą rozwaloną pufferfisha. Potężnie rozwalonego tam znalazłem. Jeszcze przyjdę i po prostu go ubiję za jakąś chwilę tak naprawdę.
Nie no, zostaw na razie, chodź.
Pufferfisha? Bro.
No ale ja chcę zwiedzić, co jest tam na górze.
Na górze powinien być sklep.
No właśnie.
Z tego co wiem.
Masz... Chcesz grzyba zjeść?
No, a dałbyś mi może... Nie, nie masz plastika. A.
Mam 20.
O.
God bless.
To ja zjem. Mało daję. 2 na 10.
Wait. Dołożę do pieca jeszcze. I zaraz możemy wybywać. Tak już, I mean, na wyspę. Porządnie.
Mam jednego gwoździa, 23 odpadki.
Jak coś, to dostałem wiosło nowe z tego.
O, fajnie.
Super akurat jak chodzi o przemieszczanie się. To jest bardzo duży build-up.
A czy jest możliwość, żeby nam wyrwało kotwicę?
Nie, nie ma takiej możliwości. No chyba, że tutaj Bruce zaatakuje w tym jednym miejscu. Ale to rzadkie, bo on zazwyczaj atakuje po rogach, jak zauważyłeś.
To jest obok rogu, ale dobra.
Mam pytanie, masz może jakieś kamienie?
Dobra, w sumie wszedłem tutaj na górę i nic tu za bardzo nie ma, ale znalazłem te czerwone porzeczki, tylko nie mam miejsca w eku.
Niam. Ja jeszcze latam dookoła rafy koralowej. Też chciałbyś przelatać tam?
Już co? Ja tutaj pozbieram na górze. Off. Bo jak gryf. Gryf i dzik. O, fuck.
Pumba?
Tak. Chodź tu. Ubiję cię.
Stary z nas
Ubiję cię. O ty luju zły. Kamień chciał na mnie ten rozwalić.
Pumba. Tymczasem jak który się bije z rekinem. Tak.
A nie, on leci znowu. On tu leci. Zostaw mnie. Zostaw. O ty luju. Sobie jeszcze popatrzę, czy nie ma tutaj wokół jakiejś jaskini, czy co.
Tam wokół w wodzie są jeszcze algi srebrzyste.
A nie ma miejsca. Dobra.
Też nie mam miejsca wokół, ale skrzynka jest nowa zrobiona i tak.
Dobra, to idę tam odłożyć rzecz.
Wszystko ściąłem tam dookoła z tych, jak chodzi o... No te.
A czy itemy jak wywalę, to czy one się zespałnią?
W jakimś sensie ze spawnią?
No i te.
Tak. Jest despawn. Magicznie, nie mechanicznie.
Kurwa.
61 tego drewna i brak plastiku. Ładnie.
Zjem kokosy wszystkie, żeby mieć miejsce.
My tutaj w ogóle nie mamy piasku żadnego. Mamy problem z piaskiem jak coś.
To niedobrze.
Piaszczysty problem.
Nie no, Nie.
Dziwne, że jeszcze nie mamy żadnego składnika.
E? W jakim sensie?
Nie mamy, znaczy, Boże, receptury na
Jadło.
jakiś, no, jadło. To jest trochę dziwne.
Też się dziwię, że nic jeszcze nam nie wypadło. Equer.
Dobra, chodź, idziemy na tą górę. Zobaczymy, co tam jest.
Sam górę?
No.
Można. Zbiorę ostatni ten dam znowu do przepalania.
Amogus.
A którędy się wchodziło na górę właśnie, bo nie pamiętam.
Nie wiem. Poczekaj na mnie. Mam jedzenie?
Znaczy tam od takiej strony bardziej śliskiej. Nie za... Była tam jedna taka strona. Bo tutaj drzewka nie zostały zebrane od razu przy...
Tu jest ta jaskinia, w której byłem.
A tutaj od razu wszedłeś. Liść.
Chodź.
Mango City.
Chodź, bo sobie zawalimy eku już od razu. Ja mam, serio, ja mam jeden wolny slot.
Dwa.
Nie, tu nie wejdziemy. Jak ja wchodziłem?
Mówię, trzeba. Dookoła trzeba obszukać.
No to ja tu poszedłem.
Ja szukam dookoła. A w ogóle widziałeś Pumbę? Czy nie?
Widziałem, widziałem.
Załatwiłeś czy nie załatwiłeś?
Nie.
Okej.
Jeszcze gryf.
No nie no, ale nagrywa to tylko z łukiem tak naprawdę i bez łuku to nie ma rady żadnej.
Ostaw.
Chyba znalazłem.
Mhm.
No, znalazłem.
Dobra.
Nie, a może jednak nie. Nie, nie tędy. Nie jest ten.
Ej. I tak to spadłem.
Tędy chyba? No skały idą w górę. Tak.
Tędy, tędy, tędy.
Pamiętam zawsze, że była taka okrężna droga, jakby się chciało iść po prostu schodami.
Tędy, no i w tą stronę.
No, są tu takie schodki. Dzida.
Dzida. Jakby się dało w ogóle rzucać dzidą w tej grze, to była magia totalna.
Chciałem kliknąć prawy przycisk myszy, żeby naciągnąć dzidę.
Z Arka czy z The Foresta miałeś?
To i to.
Bo w Arku też się nawalało prawym.
Chodź tędy. Chodź tam.
Ja ananasa szybko tylko wezmę. Pumba.
Kurna, ale zapierdziela.
Widzisz?
Ej, ej, rozwaliła mi się włócznia. I to siekierą.
A nie możesz. Nie masz.
Siekierą. A, siekiera nie działa. Dobra, szybki crafting. Mam.
Ej, yo!
Chodź. Dobra, weź się zrespawnił.
Łóżka nie mamy. Właśnie. XD.
A na tratwie się zrespawnisz.
Tak. Jak żeby inaczej. To już teraz tam pójdę, bo wiem, którą stroną.
O, zabiłem.
Nice.
Możesz się nie toczyć.
Możesz przestać się toczyć. Pow, pumba.
No nie, ja zaraz dednę jeszcze.
Zabrać ci jakieś jedzenie?
A czy jedzenie to?
Jak coś, to uczę się różnych rzeczy teraz.
Dobra, zjem grzyby. A kysz.
Ale wszystko pociemniało.
<laughs> Okej, możesz tak zostać.
<laughs> Okej!
Tu coś jest?
Historia o tym, jak zostałem kanibalem.
Tu nic nie ma, tu nic nie ma, cofamy się. Na lot!
Na górę jeszcze dalej.
Na lot, bombardowanie!
A i mam metalową siekierkę jak coś.
Spoko.
Metalowa siekiera i metalowa włócznia. Na razie. Później co jeszcze? Wyrzucony hak w ogóle. Jak jest po angielsku wyrzucony?
Dropped.
Nie, że...
Nie wiem, ja tam w Anglika nie umiem.
Ale nie było na to jeszcze inne. O, widzisz tam ten jarmark normalny, możesz sobie sprawdzić, co sprzedaje.
<laughs> Dobra, lecę. O, czerwone porzeczki.
Normalnie.
Ała! Dostałem.
Taka aura magiczna normalnie nie, się tam rozpościera.
Kostka śmieci?
Tak ci powiem. W pierwszej lokacji fabularnej dostaje się ponoć sprzęt, w którym można je
Ile tego jest? O matko.
Odciula! Widzisz, że będziemy zaraz tutaj wracać?
Znaczy, będziemy łowić ryby.
No.
Kurwa, nalot.
Duży skrawek ziemi, zaawansowany, średni skrawek ziemi, mały skrawek ziemi. <laughs>
Leci.
Happiness.
Dobra, nie leci.
10 desek za jedną kostkę śmieci, yo! A ty wiesz, ile kosztuje jedna kostka śmieci?
Nie.
5 tych. 5 liści, desek albo plastiku. To jest super, naprawdę deal.
5 liści.
Stonks.
A gdzie to mogę wytworzyć?
Stonks. W scrap maszynie, którego dostaje się z pierwszej lokacji fabularnej, dlatego jeszcze będziemy musieli poczekać do znajdywania
A. Dobra.
wszystkiego tak naprawdę.
Ale tak w sumie to jeszcze tutaj jest jakieś wejście na górę.
Tak, tam jest jeszcze skrzyneczka zawsze, to pamiętam. Za radiówką.
Czerwona porzeczka, którą nie mogę...
Jak zostać tym. Jak zostać po prostu ekwiwalentem doświadczeniem.
Bombardowany.
O, dasz mi arbuzy, bo ja mam jednak ten.
Tu są arbuzy, no.
Więcej no, żeby ten. Szkło? Get dropped. Chwila, czego nie potrzebuję? No i biorę szkło, wiesz co, żeby.
Tu jest jeszcze czerwona porzeczka i tu jest jeszcze
Ile, ile masz jeszcze miejsca w eku, żeby móc to ściąć?
0.
Nice, nice, that's good.
Znaczy mam trochę miejsca na... Mam 11 miejsca na drewno.
Chodź, wracamy.
Ja na mango nie mam właśnie miejsca na jedzenie.
Ja mango mam, ja mam 7 mango.
Yo, nice.
Tak. To chodź, wracamy.
W sumie mamy tyle desek, że możemy sobie pozwolić nie zbierać już tutaj do końca.
Może widzę cię tam, co? Skaczesz tak.
No tak. Normalnie Minecraft i strajfowanie.
Gdzie nasza tratwa?
Kto nie strajfował nigdy w Minecrafcie?
Ty.
Naprawdę?
Tak.
Stary.
Ty nie strefowałeś mnie nigdy ani nikogo. Jak już to nie wiem, szkielety w twojej ekspiarce 1 na 2.
Jezu, stary. Ja bym tak nie powiedział.
No i co? Wyspa, duża wyspa zaliczona.
Cleared, dokładnie. Jesteś już na miejscu? No.
Jestem.
Czyń honory i odwiąż.
Najpierw czy nie honory, dobra. Gdzie jest? A nas przesunęło. Co?
I teraz zgadnij, ile mam desek w ogóle, taka...
No, myślę, że tak z 50.
Nie, całe 69. Haha, funny number.
A ja 49. Może nie 49, mam... Chwila.
Funny number.
70, nie, 89. Matematyka.
Jest. Filtr. W końcu odblokowany też.
O.
Tego się już nauczyłem.
Dobra.
Gupa można przerobić. A teraz się robi metal, dokładnie. Przydałby się długi piec.
No i co? Znowu w sztormie. Przy próbie odpłynięcia z wyspy.
Mhm.
Chyba będzie to najlepszy moment, żeby zakończyć następny odcinek i widzimy się już na następnej wyspie albo po drodze.
A?
No, pożegnaj się.
W sumie?
No dawaj.
No, dobrego ludziom, tak naprawdę i do następnego zobaczenia.